Rozpoczynamy dzień czwarty w Alcatraz. Dobra, gadam jak Vlad z Magiki. Dobra, muszę się upewnić, czy ja tutaj mam... Mam drewno, mam pilnik, więc mam tool handle. Potrzebuję prawdopodobnie... Czego ja potrzebuję, żeby mieć łom? Nie pamiętam. Łomu? Żeby mieć pickaxe. Łomu chyba potrzebuję. Tak mi się wydaje. Johnny Bravo i Staszek. <laughs> A, no na szczęście nie ja. Aktywności. Dobra, talia kart dla Malfoya. Gdzie jest Malfoy? Malfoy! Malfoy! Cześć! Chciałeś talię kart? Proszę, wiedziałem, że taki unikalny przedmiot mi się kiedyś przyda. Dobra, co my tu mamy? Poranny apel odwrócić uwagę strażników. Tak! Johnny Bravo dostał wpysk. Świetnie. Okej, jeszcze <laughs> zanim je obiją, to będę mógł sprawdzić. Dobra, nie. Akurat tego questa nie chcę brać. Przy okazji jeszcze udało mi się go kliknąć, zanim mnie wywaliło do... Kurczę, do infirmery, czyli właśnie do izby chorych. Dobra, wykonałem questik, więc bardzo spoko od razu. Będę musiał pamiętać na kolację jeszcze muszę wykonać, kurczę, quest. Pigułki nasenne i skarpeta. Pamiętam. Dobra. Czyli co? Idziemy jeść. Nie, żeby mi to było potrzebne jakoś, ale za chwilę może będzie, jak trochę poćwiczę siłę. Także dobrze, właśnie, gdzieś tu trzeba zrobić podkop. Widzicie, ten podkop tutaj wymaga zaledwie kilku przejść. No ale wiadomo, że nie jest takie proste. Teraz będą piskać. Obelix! Szukaj Asterixa. A może tutaj rzeczywiście coś... A nie, no tam mogę przejść tylko do roboty. Dobra. Co mnie tutaj będą pizgać? Przecież jestem. Się kurde będą rzucać. Tam się obijają mordy. Idiota, zamknij się, głupku! O, Wejder, jakie niewyparzone gębę ty masz, chłopie. Dobra, odpocząłem. Kto tam się zlał? Paździoch dostał wpysk. Czekolada, zapalniczka i odłamek szkła. Nic, co mi rzeczywiście bardzo jest potrzebne. Fetor. Co masz w sklepie? Nic fajnego. Walter Kovacs, co masz w sklepie? Masz łom! Czy mi łom nie jest potrzebny żeby zrobić, kurczę, pickaxe? Pozwólcie, że to sprawdzę. Tak! Potrzebny! <laughs> Haha! Czyli muszę kupić łom. Okej, tylko będę musiał przejść przez... Okej, Walter Kovacs, ja za tobą cały czas chcę iść. Gdzie ty jesteś? Walter Kurde, nie idź tam! Nie idź tam, Walter! Kuźwa! Się okaże, że Walter... Bo już przeszliśmy przez bramkę, tak? Jeszcze mi się zmienią i kurde stracę łom. Tak, gdzie on lecie? Gdzie on lezie? Kolejna. Kurde, bramka. Świetnie. Czy Walter gdzieś pracuje? Fuck, Walter pracuje, no nie, no nie, no i teraz muszę dwie bramki przelecieć z łomem. A jak stracę kasę? Fuck!
Jak mam tego dokonać? Przecież oni mnie normalnie wyłapią. Shit. Shit, shit, shit. Jak znam życie, to już jak się skończy robota, to ten łom mi przepadnie. Co mam teraz zrobić, no? Czy mam brać łom i próbować przebiec przez bramki? Przecież kurde nie mam kontraband poucha ze sobą teraz. Czy jestem w stanie dobiec mimo wielkiego alarmu? Próbuję! Chrzanie! Dobra, trudno, najwyżej stracę kasę. Co? Johnny Bravo mnie leje? O nie. O nie! Fuck! Dlaczego? Zapomniałem o snajperach jeszcze. O Boże, $75 poszło się pieprzyć! No nie jestem zadowolony z tego outcome'u. Powiem wam szczerze, nie jestem, jestem wręcz wściekły! Kurde, a wszystko dlatego, że zapomniałem o snajperach, że to jest w ogóle... Że to jest w ogóle miejsce, gdzie jesteśmy na zewnątrz i tak dalej, i tak dalej. W dupsko, no! Błąd! Błąd, błąd, podstawowy błąd, no ale trudno. Mamy mniej kasy o 75 dolców. Zanim zdążymy się przekopać na zewnątrz, żeby tego strażnika gdzieś tam przy wyjściu dorwać, to jeszcze trochę czasu minie, więc spoko. Mamy radę. Zbierzemy sobie tę kasę, to nie jest problem, 250 dolców. Co to jest dla nas? Jak coś, to kurde zwiążemy kogoś, kto pracuje w tym cholernym miejscu, gdzie się wyrabia kurde krzesełka i będę miał dodatkową gotówkę z tego. Ale wydaje mi się, że taki sobie po prostu challenge zrobię, że nie będę po prostu brał pracy w ogóle, być może tutaj. Jesteś zbyt zmęczony. No dobra. Smigol. Co masz w sklepie? Trepie. Nic ciekawego. Dobra, czyli co? Czyli może trzeba by zacząć rzeczywiście ogarniać. Czy ja tutaj mogę coś... Tu będzie kiepskie miejsce, żeby się gdzieś przekopywać na zewnątrz chyba. Choć ciężko stwierdzić, może gdzieś tutaj. Właśnie, ej! Potrzebny mi jest pomarańczowy klucz. Jak zdobędę pomarańczowy klucz, to wydaje mi się, że tu nikt nie będzie wchodził, więc będę mógł zacząć tutaj kopać. Tak przynajmniej czuję, że tu nikt nie wchodzi, a chociaż cholera wie, czy nie będzie wchodził. Trzeba by tutaj pochodzić, trochę poczekać i zobaczyć, czy faktycznie nikt tutaj nie przychodzi, żaden ze strażników. Co masz tutaj? Nie. Nie będę spuszczał łomotu strażnikowi, sorry. Cześć! Jaskier. Chcesz, Fetor dostał lanie. Nie. Sid Leniwiec. Nie masz nic ciekawego. Jakie mam questy w ogóle? Skarpeta i pigułki nasenne, czyli muszę zacząć dalej szukać. Smigol. Sprawdziłem już chyba twój sklep. Dobra, czy już sobie tutaj tak, już sobie pogadaliście. Dobra, spoko, idę dalej szukać po szafkach. W takim wypadku, bo jest mi potrzebna skarpeta i pigułki nasenne. Pasta do zębów? Nie. Nie muszę zalepiać nigdzie żadnych, kurczę, kamer. Bateria, nożogrzebień. Teraz tak nie mam nic, więc nożogrzebień tak się przyda. Wolne biurko. Ugotowane jedzenie. Grzebień, nóż. Dobra, ugotowane jedzenie wezmę.
Szukamy dalej. Czas wolny. Spoko. A tu już chyba byłem, bo coś mi się wydaje, że poznaję content. Wolne biureczko. Tutaj też można by zacząć kopać. Tak, chyba tu gdzieś byłem. Ale wydaje mi się, że na chwilę obecną najlepszym rozwiązaniem będzie faktycznie po prostu zacząć zbierać na pomarańczowy klucz. Wszystkie Fakaj się. Jasne. Kto się? Batman się rzuca. No ja nie mogę, no idź mi stąd. Nie możesz pójść zacząć ratować Gotham? Tylko mnie tutaj, kurde, męczysz, chłopie. Idź mi stąd. 71, 70%. Bambo, co masz w biurku? Grzebień, nóż, szczoteczka i jakiś szyt. Szyt. Kartman. To za chwilę. Dobrze, Cartmanie. Co masz w biurku? Masz blachę. Blachy nie mam w ogóle, więc wezmę. Szczur Harry Potter zabrał mi zegarek. No trudno. Podobno Batman wylatuje z roboty. No oby, bo mi tutaj mordę bije. Co? Staszek, co masz w biurku? Co znaczy, co ma w biurku Staszek, więc, że tak powiem, wara. Gotowane jedzenie jeszcze jedno. Nic, nic fajnego. Tinky Winky. Zobaczymy, co on ma w biurku. Przepychacz, nóż. Wszystko słabe. Johnny Bravo, chyba sprawdzałem już twoje biurko. Dobra, czyli ogólnie słabizna. <laughs> Ogólnie słabizna. Al Capone, jeszcze raz będę sprawdzał twoje biurko. Latarka, klej, łyżka. Dupa tam. Nic specjalnego. Zapalniczkę mam w razie czego. Wybielacz i książka. Książki nie mam chyba. Planujesz ucieczkę czy co? Ale w życiu. Ja ucieczkę? <laughs> Ja to będę chciał siedzieć do końca swoich dni. Dobra, Lucyfer, znowu sprawdzam twoje biurko. Kabel. Czyli ogólnie rzecz biorąc słabo. Jaskier. To twoje biurko też sprawdzałem, ale skoro już jestem tu. Ziemia! O, Jaskier kopie! Jaskier kopie! Hello, hello. Dobra. Zagnieździmy tutaj, zamkniemy. Zrzucimy blachę. Mamy taśmę, mam tutaj drewno i pilnik. Kolacja. A, ja mam obijać mordę na kolacji! Fuck! Zrzucę jeszcze książkę tylko. Obić mordę na kolacji. Dobra, tak się przyda. Dobra, kto chce dostać w łeb? Kto na ochotnika? Kto mnie tutaj najbardziej nie lubi? Smigol. Tylko zdążył, kurde. Dobranoc, Sid Leniwiec i Trevor. Świetnie, kasa wróciła. Możecie mnie obijać, proszę bardzo. O, pięknie. Tak powinno być. W porządku, w porządku. Czyli trzeba będzie zbierać wszystkie przedmioty na pomarańczowy klucz. Czas na ćwiczenie, więc ja już jestem na miejscu. Dzień dobry, ja już tu sobie ćwiczę. Za chwilę będę miał siłę na maksa, co mi się podoba bardzo. Więc w razie gdyby mnie obijali, to trochę będą musieli się pomęczyć ze mną. Paździoch jakiś taki butny jest. Chyba mu zabrali mocnego fula. I dlatego tak się rzuca chłopak. Będę chciał zebrać na klucz zabawki. Kurde, prawie mi nie wyszło to podniesienie. Jakoś tak kiepsko szło. Więc i dobra. Dobra. Ty pójdziemy jeszcze trochę poćwiczyć intelekt. Paździoch sobie szybko wstał. Wydaje mi się, że oni teraz o wiele szybciej wstają, jak już padną.
Krzyczy. No tam krzycz sobie, ja potrzebuję, cały czas potrzebuję, kurczę, cholercia tego, skarpety. Nikt skarpety nie ma? Co to w ogóle za chamstwo jest? Jak tam stoją statystyki? 68 i 88, całkiem nieźle. Prędkość tu w ogóle nadal wydaje mi się, że jest zbędna i szkoda czasu na nią. Więc spoko. Etetere. Nie. Dużo kasy w sumie z tego było, ale i tak powiedziałem nie. Zapalniczka, tego mi trzeba. Dobra, mam trochę zapalniczek, mogę ci jedną oddać w sumie. Dobra, kto tutaj mnie, że tak powiem, o, Trevor, słuchaj, może będziemy kumplami z Trevorem, co wy na to? Dam mu dużo żarcia, proszę bardzo. 82, już jest mój kumpel, czyli mogę go... Tak! Już mam rzeczywiście go zrekrutowanego, gdybym chciał komuś obijać mordę. Jest łom! Po raz kolejny Fetor ma łom, kurde, łom podejście drugie, tylko musimy stąd wyjść. I żeby ten sklep się jeszcze nie zresetował. Kurde, nie resetuj się sklepie, błagam. Nie po raz drugi, nie przeżyję tego samego faila. Dobra, wieczorny czas wolny, Fetor. Czekam na ciebie tutaj. O Jezu, gdzie on jest? Fetor, Fetor, Fetor. Fetor? Nie Balrog, Fetor! Kuźwa! Fetor! No w mordę jeża. No i nigdy w życiu się nie zaznaczy. Skubany, no! Fetor jest, dobra, łom, mam wreszcie. Okej, kto za mną łazi? Trevor cały czas łazi. Dobra, Trevor, idź mi stąd. Siabadabada, ja tu nic nie robię, la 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 la. <laughs> Okej, dobra, zrzucamy. Już ty kurna mi tutaj się zakleszcz. Dobra. I chyba, zobaczymy, czy jestem w stanie zrobić już to, co chcę zrobić. Prowizoryczny uchwyt. Czy ja mam taśmę klejącą? Mam, całe szczęście. Dobra, moi drodzy, mam, proszę bardzo, słaby kilof, czyli podstawa do kopania jest. Świetnie. Trzeba będzie teraz zebrać wszystkie przedmioty, które będą mi potrzebne, żeby zrobić łopatę. Albo znaleźć gdzieś rydel. Albo łyżki. Właśnie, może po prostu łyżki. Co? Zauważyli mnie tam i się rzucili. Hej, zauważyli mnie tam i zaczęli się rzucać, ale nie stwierdzili. Hej, jak ty się tam dostałeś? Ha, to ciekawe. Trochę szczęścia mam w takim wypadku. Dobra. Trevor mnie lubi, ale zobaczymy i tak, co ma w biurku. <laughs> A co? Nic ciekawego. Kto ma skarpetę? Smigol, czy może masz skarpetę? Bo to w sumie... No nie jesteś tym małym gnomem, czy tam jak on się nazywał w Harrym Potterze, co jak się dawało skarpetę, to już stwierdzał, że o, jesteś moim panem, uwolniłeś mnie. Sid Leniwiec. Tiriririririri, latarka należy do niego. Nie, takich questów to ja nie przyjmuję. Wolę sobie poćwiczyć jeszcze intelekt trochę teraz. Mam kilof! Mam kilof, moi drodzy, więc już mogę, że tak powiem, powoli sobie, że tak powiem, że tak powiem, jeszcze tak powiem, jeszcze raz powiem, że tak powiem, kopać!
Ale jeszcze potrzebuję czegoś, żeby robić, że tak powiem, nie podkopy poziome, tylko podkopy pionowe, tak? Czyli właśnie jakiś rydel, czy zestaw łyżek. Ale przede wszystkim potrzebuję jeszcze, moi drodzy, kurka wodna klucza. Będę musiał obić strażników w ten mój klasyczny sposób, czyli po prostu gdzieś na początku dnia obijać strażników i sprawdzać, kto z nich jakie ma klucze, żeby znaleźć strażnika, który posiada klucz pomarańczowy, do tego miejsca, gdzie będę chciał robić podkop, bo to jest mój wstępny pomysł na ucieczkę, na wyjście stąd na zewnątrz. Więc zobaczymy. Czas na ćwiczenie to dobry moment, żeby tralalala, dobra, mi się to podoba już. Kolejny. Szczoteczka do zębów, spoko, gdzieś tam miałem. Lucyfer. Co ty tutaj masz w sklepie? Nic specjalnego. Dobra, czyli ogólnie mamy trochę tutaj zabawek w sensie znajdź mi coś. Szczoteczkę mam, zapalniczkę mam. Szczoteczkę, zapalniczkę mam, więc może po nią po prostu pójdę. Jest szczoteczka, zapalniczka może być. Jedna mi się i tak przyda, żeby wiecie co zrobić. Żeby zrobić molten plastic, czyli kawałek plastiku. Fetor i Trevor, spoko. Dobra, kto chciał co? Szczoteczkę dla Smigola, żeby chciał sobie umyć te swoje
Ząbki.
Gdzie jest Smigol? Smigol! Nie mogę go znaleźć teraz, kurde. No i gdzieś, kurde, się skrył. Skubany. No i co, nie ma go? Czy ja jestem ślepy? Chyba nie mogę go zlokalizować trochę. Ej, no naprawdę go nie mogę zlokalizować. O, jest! Dobra. Szczoteczka dla Smigola. Spoko. Co tam jeszcze kto chciał? Zapalniczka Johnny Bravo, ale chyba nie zdążę już teraz. Nie, już teraz nie zdążę. Zapalniczkę dam mu następnego dnia. Ja będę ją nosił ze sobą, żeby pamiętać. Dobra, czyli co? Czyli teraz musimy polować na przedmioty potrzebne nam do łopaty, czyli na pewno z tego co kojarzę, to chyba rzeczywiście będzie mi potrzebny znowu pilnik i znowu drewno, tak mi się wydaje. Tak, żeby zrobić łopatę potrzebuję znowu tool handle, czyli kolejna dawka pilnika i drewna jest mi potrzebna i do tego jeszcze plaster, czyli nic z tych rzeczy nie mam, żeby zacząć robić łopatę, chyba że rzeczywiście znajdę jakiś rydel. Także moi drodzy, tak się kończy dzień czwarty z Alcatraz, idziemy spać, bo czas zregenerować sobie dużo energii, ponieważ jesteśmy... Zaraz, moment. Ponieważ jesteśmy już tutaj inteligentni, jesteśmy całkiem mądrzy i jesteśmy całkiem silni, nawet ten sam poziom mi się udało uzyskać, więc jeśli chodzi o statystyki, jest całkiem spoko, można zacząć skupiać się rzeczywiście i faktycznie na prawdziwej ucieczce, także dobranoc, płynanoc!